Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko. Z tej strony Jakub, a tutaj przed wami szesnasty odcineczek Akerferna dwa na moim kanale, czyli polskiej powieści wizualnej, kto jak woli visual novel, stworzono, stworzoną przez Chaos Group Games, czyli naszych rodaków, których pozdrawiam, a tak przy okazji, yy, wracając do głównego tematu, ostatnio mieliśmy temat przewodni pod tytułem Powrót na stare śmieci, czyli Dantern i Blanka wrócili do wujka Zaona. No, <coughs> chyba na weekend, można tak powiedzieć, tak. Przyjechali go odwiedzić. No i zrobiła się z tego niezła awantura. W pozytywnym znaczeniu tego słowa. No i wszystko było pięknie, ale ten najgło- najgłupszy objaw, syndrom, odmiana, o. Najgłupsza odmiana bycia tsundere wystąpiła u Blanki. I skoda strzępić ryja, ale pomijając to, było sympatycznie. No dobra. Już mamy odcineczek szesnasty. Uff, a tu połowa chociaż jest? Weźmy nowa gra. Tu nawet jeszcze połowy nie mamy, nie? Hmm. No ale dobra. Chyba nie ma co niepotrzebnie przedłużać i jedziemy z koksem, nie? A po stronie prawej ujrzałem kolejne, w którym Blanka słodko już sobie spała. Wszedłem do... Wszedłem powolutku i ostrożnie, tak aby nie narobić zbędnego hałasu.
Gdy śpi, to wygląda jak kompletnie inna osoba.
Stwierdziłem, gdy tylko dane mi było spojrzeć na jej twarz. Nie zamierzałem jednak gapić się na nią przez całą noc. Jeszcze otworzyłaby oczy i pomyślała, że nie wiadomo co chciałem zrobić.
No, to teraz sru do swojego łóżka.
Skierowałem się ku niemu. Ledwie się na nim położyłem, a będące w nim deski zatrzeszczały. Aż mnie dreszcz przeszedł. Było to na tyle głośno, że aż Blanka otworzyła oczy i spojrzała na mnie niemrawo. Miałem ochotę przekląć w myślach.
Sorki za hałas. Nie wiedziałem, że to łóżko jest tak głośne.
Może i nie zrobiłem niczego złego, ale i tak z jakiegoś powodu czułem się jak debil. Blanka rozkręciła się na bok w moją stronę. Otarła oczy, jakby próbowała rozbudzić się nieco.
Jeśli chcesz, to śpij dalej. Obiecuję być cichutko jak myszka.
Ja mam wrażenie, że ona chce coś powiedzieć. Rzekłem, gdy kolejna z desek wydała z siebie donośny dźwięk. Los był dziś definitywnie przeciwko mnie.
Trochę wam tam zeszło.
Zeonowi zachciało się grać w bęcka.
Bęcka? Chodzi o tę grę karcianą, którą wymyśliliście kiedyś?
Tak, dokładnie ta.
Przytaknąłem, po czym ułożyłem się wygodnie. Czułem się trochę dziwnie. Myślałem, że niewiele rzeczy potrafi mnie zagiąć. Dlaczego więc czuję się tak niezręcznie? Za cholerę nie potrafiłem tego zrozumieć. Ej, w sumie to pierwszy raz chyba jest, nie? Jak z Dan Tern ze swoją rówieśniczką ma taki dosyć, nie wiem, czy można to pod tą kategorię dać, ale intens, yy, intymny moment. Bo jako Mikołaj Fern, no raczej nie miał tego typu rzeczy. A jak spotkał już Iris, to był starym dziadem. Na pewno, jeżeli patrzeć pod uwagę... No ogólnie był, na pewno był po trzydziestu, jakby miał wstawiać. No więc raczej już takie momenty dla niego nie działały. A tutaj mama w sumie... No pierwszy raz coś takiego ma. <clears throat> Zupełnie jakbym był uroczą sarenką, na, na którą za rogu czyha wygłodniały wilk.
E, jakby co, to był pomysł Zeona, a nie mój.
Odezwałem się bez głębszego namysłu w ramach zwykłego odruchu.
Mm, spoko. Nic nie szkodzi.
Zdziwiłem się, że to powiedziała. Że powiedziała to tak po prostu.
I jakby co, to... Mm, przepraszam. Są chwile, gdy może i faktycznie niepotrzebnie się nakręcam i złoszczę na ciebie, ale widać, taka już po prostu jestem.
Słuchałem i nie mogłem uwierzyć. Czy jest na tyle senna, że nie jest świadoma tego, co do mnie mówi? A może to jakaś chwila rad słabości? Z jakiegoś powodu czułem, że coś jest nie tak, ale nie potrafiłem powiedzieć co.
Um, czy... Coś się stało?
A może Blanka się obawia tego, że w sumie wielkimi krokami zbliża się moment, że się rozstaną? Jak to powiedział Dan, tak, to Dan powiedział, że nadchodzi taki moment, że każdy idzie w swoją stronę. W sumie nie wiem, w której są klasie. No ale no, no nieważne. No, w najgorszym przypadku trzy lata, ale raczej podejrzewam, że bliżej im do ukończenia liceum niż do początku jego. Zapytałem niepewnie. Wpatrywała się we mnie w ciszy, bez wyraźnej złości.
Coś cię trapi?
Nic takiego. Po prostu
Przekręciła nieco głowę i oderwała ode mnie spojrzenie, przymykając przy tym nieco oczy.
Miałam sen.
Sen?
O pewnym chłopcu, któremu zabroniono wychodzić poza swój pokój. Chłopcu, który marzył o tym, aby uciec i zobaczyć świat.
I to jest coś, co nie daje ci spokoju.
Zdziwiło mnie to, gdy z jej słów w moim uczuciu nie wynikało nic niezwykłego.
Wiem, że sny bywają dziwne i może niepotrzebnie o tym myślę, ale mimo to powiedz, nie dzieje się chyba ze mną znowu nic dziwnego, prawda?
Wysypiasz się. <laughs> Ta dziewczyna sporo doświadczyła i nie dziwiło mnie, że nawet w najdrobniejszych rzeczach dopatrywała się czegoś, co może być dla niej niebezpieczne. W tym jednak przypadku mogłem ją zapewnić, że nie ma się czym przejmować.
Spokojna głowa, nic ci nie grozi. Ten sen, o którym mówisz, wynika z tego, że Shiary obarczają swojego nosiciela wizjami z fragmentów życia ludzi, których pochłonęły. Pomimo tego, że jesteś uwolniona od tej istoty, to i tak czasami może dziać się coś, co uznasz za nietypowe. Zapewniam jednak, że nie stanowi to dla ciebie żadnego zagrożenia.
Mam nadzieję, że moje słowa sprawiły, że choć trochę jej ulżyło. Mimo wszystko nie chciałem, by ponownie doszło do tej sytuacji, gdzie zaczęłaby wstrzymywać się przed snem.
Gdybym została wtedy pochłonięta, to i ja przyśniłabym się kiedyś komuś, prawda?
Zgadza się.
Usiadła z nieco opuszczoną głową. Nie wiem, czy to w wyniku mojej odpowiedzi, czy też przez swoje własne przemyślenia.
Jak to możliwe, że tak dużo o nich wiesz?
Wiem, bo w przeszłości miałem z nimi styczność.
Westchnąłem i zarzuciłem dłonie za głowę, wpatrując się przy tym w sufit.
Można powiedzieć, że zostałem uwikłany w coś, dzięki czemu dane mi było zrozumieć ich naturę.
Czym one tak właściwie są?
Hmm, jeśli miałbym to określić najprościej jak się tylko da, to powiedziałbym, że są to pozostałości po istotach, jakimi niegdyś były. Istotach, których na szczęście już nie ma. Blanko, jesteś wolna, a zatem ukształtuj swoje życie tak, jak tylko chcesz. Wykorzystaj fakt, że masz taką możliwość.
Mówisz?
Uniosła dłoń i przyłożyła ją do ust. Zaśmiała się, wyraźnie się zaśmiała.
<laughs> Jeśli mam być szczera, to dziwnie to brzmi z twoich ust.
No widzisz, nawet ja potrafię czasami powiedzieć coś dziwnego.
Oparłem się, oparłem niczym niesforne dziecko, które wymyka się prawom i regułom ustalonych mm, przez rodziców.
Tak czy inaczej, dziękuję za to nowe życie, jakie dzięki tobie zyskałam.
To była jedna z tych chwil, gdy człowiek realnie czuje, że to, co się robi, naprawdę ma jakiś sens. Wow. Chwila, która porusza serce, a także i wszystko to, co w życiu możemy uznać za najpiękniejsze. Ktoś mógłby powiedzieć, że czyjaś wdzięczność to niewiele, gdyż nie da się jej przekuć na, przekuć na pieniądze. Że niewiele to znaczy, gdyż nie da się za to kupić domu czy też samochodu. Może i jest to na swój sposób egoistyczne z mojej strony, ale w głębi duszy cieszę się, gdyż gdy mogę poczuć, że faktycznie udało mi się zrobić coś dobrego. Zwłaszcza, gdy moje decyzje niekoniecznie prowadzą do rezultatów oczywistych i zawsze dających się przewidzieć. W tej jednak sytuacji uśmiech tej jakże dobrze znanej mi dziewczyny zdecydowanie dodał mi otuchy. I niewątpliwie był też czymś, co pozostanie w mojej pamięci na długo. Niezależnie od tego, co jeszcze przyjdzie mi w przyszłości zrobić i jakąkolwiek drogą podążyć. Czyli jednak nie tra-
Ejże, nie możesz tak po prostu.
Czyli jednak nie trafiłem z moim zgadywaniem. <clears throat> No trudno. Ej, że nie możesz tak po prostu.
Jeśli ci to nie pasuje, to podziękuj za to swojemu chłoptasiowi.
Co się tutaj wyprawia do diabła?
Sana i Iris siedziały na dachu. Będąc szczerym, nie spodziewałem się dzisiaj ich wizyty, a już na pewno nie o tej porze, gdy wszyscy śpią.
Sana ma pewną sprawę.
Ale najpierw ja cofnę. O Jezu. Aha, nawet nie wiedziałem. F jedenaście to pełen ekran.
Sana ma pewną sprawę.
Sprawę? Jaką sprawę? Czy to naprawdę nie może zaczekać do rana? Budzenie mnie w środku nocy to mimo wszystko...
Gdyby nie, to wbiłaby na tę chatę z dnia, robiąc ci przy tym siarę przed wszystkimi. Dlatego doceń to.
Uniosła kciuk ku górze i przybrała z dumą <laughs> z siebie minę w oczekiwaniu na płynące z mojej strony pochwały. Zapanowała cisza, jedyne czym ją uraczyłem to na wpół przytomnym spojrzeniem.
No ej, ja to się staram, a ty nie powiesz nawet zwykłego dziękuję.
Mam już dość.
Sana złapała mnie za kołnierz. Znowu się za coś wkurzyła, to pewne. Dotknąłem jej ręki, przez co momentalnie mnie puściła wbrew swej woli. Choć nie sprawiło to, że przestała się na mnie gapić, jak na swojego największego wroga.
O, czy ktoś z łaski swojej powie mi, o co chodzi?
Zapytałem, nie mając obecnie ochoty na branie udziału w rozgrywającym się przede mną teatrzyku. Miałem ochotę wrócić do łóżka, zamknąć oczy i zasnąć.
Jak śmiałeś oderwać mnie od Szatrisa i umieścić w ciele tej dziewczyny?
Moje zwoje mózgowe pracowało na nieco zwolnionych obrotach. Potrzebowałem chwili, aby zrozumieć, o co jej właściwie chodzi. Dopiero po jakimś czasie zrozumiałem, że Sanie było dane zajrzeć w głąb umysł Iris, a tym samym poznała jej historię. A tym samym historię kryjącą się za jej własnymi początkami.
Czyli jesteś na mnie zła za to, że ją wykorzystałem, tak?
Jestem zła za to, że przez twoją decyzję straciła życie. Teraz, gdy ujrzałam wszystko w pełnym świetle.
To zrozumiałaś, że nie tylko ty jesteś temu winna i postanowiłaś wyładować swoją frustrację na mnie. Jak miło.
Przypominam, że jak e, kolega miał taką minę przed chwilą, <laughs> to oświadczył Sanie, że jak nie odpowie prawidłowo na jego pytanie, to przestanie kurwa istnieć, więc... Oj, ktoś się tu zdenerwował i zrobiła się gęsta atmosfera. Rzekłem drwiąco, gdyż w żaden sposób nie zamierzałem w tym momencie koncentrować się na swoim własnym poczuciu winy. Zwłaszcza, że to są sprawy, które już dawno temu przegadałem z Iris. Jedno, że, że to, co się wtedy stało, było naszą wspólną decyzją. A drugie to, że...
Chciałem to naprawić i zwrócić jej ciało. Jednakże ta zdecydowała inaczej.
Podrapałem się po głowie i ziewnąłem raz jeszcze. Zdołałem się w końcu jako tako rozbudzić.
Jeśli coś ci nie pasuje, to obgadaj więc to z nią, a nie ze mną.
Czułem się, czułem zażenowanie, ale z drugiej strony jej reakcja nie była też czymś, co jakoś szczególnie powinno mnie dziwić. W przeciwieństwie do mnie i Iris, ona nie miała dokąd, dotąd okazji, aby te wszystkie wspomnienia przerobić. Nie, nie dziwię się więc, że ją to przytłoczyło i postanowiła wyładować się na mnie. Co nie zmienia faktu, że i tak mogła sobie do tego wybrać o wiele lepiej pasujący moment niż środek nocy.
Z czego się śmiejesz?
Muszę jednak przyznać, że te jej reakcje w pewien sposób mnie cieszyły. A to dlatego, że nie zauważyłem, aby energia Shatrisa miała w jakikolwiek sposób przejąć nad nią kontrolę. Te dziwne stany, które jeszcze towarzyszyły jej przed miesiącem, całkowicie ustały.
Cieszę się, że pozostałaś sobą, po prostu.
Że co? To prawie tak, jakbyś sugerował, że cieszysz się, że jestem na ciebie zła.
Jeśli tak wolisz na to spojrzeć, to proszę bardzo.
Rozciągnąłem się.
Powiedz, skoro znasz już historię moją i historię Iris, to co teraz zamierzasz?
Prawda jest taka, że czułem, iż nie mam już powodu, aby dalej jej pilnować. Do dziś obserwowałem ją, obserwowałem ją uważnie i nabrałem pewności, że nie stanowi dla nikogo zagrożenia. Wobec tego zamierzałem dać jej wolną rękę, co do działań, jakie chciałaby podjąć. Czekałem w ciszy na jej słowa. Przymknęła oczy i uciekła, i uciekła ode mnie wzrokiem.
Pojęcia nie mam.
Wyduko, wydukała w końcu. Rozśmieszyło mnie to zdziebko, co momentalnie podchwyciła.
Serio to takie śmieszne dla ciebie?
No wiesz, jeśli nie wiesz, co ze sobą zrobić, to zawsze możesz pójść do pracy i spędzić w niej całe swe życie. Tak jak czynią to chociażby stereotypowi Japończycy. U, albo też, jeśli bardziej ci to odpowiada, to przebimbać je na wiecznym narzekaniu albo robieniu głupich rzeczy, tak jak Polacy.
Ale my przecież jesteśmy Polakami.
Polakami? Czy to ma być wytłumaczenie kretynizmów, z którymi dane mi było do tej pory się skonfrontować?
I wspominę to, że Polacy były z małej litery, tam Japończycy to mnie w gówno wchodzą. <laughs> Mogą być nawet po łacinie napisane, ale tam już pomijając to, jeżeli chodzi o tą kwestię z nami, od, <laughs> od razu tam głupie rzeczy.
A tam od razu kretynizmów.
No właśnie, <laughs> od razu. Źle na to patrzy.
A jakże inaczej można by nazwać sytuację, chociażby z tymi yy, przeszło czterdziestoletnimi napakowanymi uczniami z klubu kulinarnego?
Że nam się nie nudzi?
Cóż...
Albo sytuację z tymi kretynami, co kłaniali się przed posągiem jakiegoś ziomka z zamierzchłych czasów?
Wiesz, dla niektórych to jest akurat normalne.
Ha! Stwierdziłem oschle, gdyż to akurat nie było dla mnie śmieszne, to było przerażające.
No wiesz, alternatywą jest ciągłe napadanie na innych, tak jak to niektórzy mają w zwyczaju. Ale tego nie polecam, bo prędzej czy później się to zemści.
Mam lepszy pomysł.
Iris wyłoniła się za Sany i sturchnęła ją łokciem z lekko drwiącym wyrazem twarzy.
Jeśli nie wiesz, co ze sobą zrobić, to zostań z nami jeszcze przez jakiś czas. Przecież wiem, że ci z nami dobrze.
Nieprawda.
Ależ prawda, prawda. Nie zapominaj, że ja również widzę, jakie myśli przychodzą ci po...
Iris. Przymknij się, bo będzie źle.
Ułożyłem dłoń na ustach, udając zaskoczenie.
Naprawdę? Podoba ci się z nami, siostrzyczko?
Jeszcze raz mnie tak nazwiesz, a nogi ci z dup...
Ma rację, Dan. Poza tym to moja siostrzyczka, a nie twoja.
Zawiesiła się na jej szyi.
Ej, złaź ze mnie!
Oj, daj spokój. Jestem duchem i tak nic nie ważę.
Nie o to chodzi.
Miło mi się je obserwowało, ale miałem też nadzieję, że przez to drażnienie się ze sobą nie pobudzą reszty ludzi.
Drogie panie, proszę ciszej.
Rzekłem na tyle uprzejmie, na ile tyle, ile potrafiłem. Sana o dziwo posłuchała mnie, no chyba że był to jedynie pretekst do tego, aby przystopować nieco Iris.
Tak czy inaczej, jeśli zdecydujesz się z nami zostać, to możliwe, że dane będzie ci odkryć trochę więcej niż dotychczas.
Więcej? To znaczy?
To znaczy, że musimy zaczekać, aż wszystkie pionki znajdą się na odpowiednich miejscach.
Uuu, Dan y, przewiduje konfrontację. Rzekłem zagadkowo. Nie było w tym nic... <clears throat> I nie było w tym nic z mojego typowego zgrywania się. Gdyż prawda jest taka, że wyczekiwałem pewnych rzeczy, których zaistnienie mogło doprowadzić mnie do odpowiedzi na pytanie z życia wcześniejszego. Czyżby to powoli był moment, kiedy ta wiedźma z Doliny Róż się pojawi? Póki jednak pewne sytuacje nie zaistnieją, to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu czekać. Ojeju, ale króciutki odcineczek nam wyszedł. No jeden ten wyszedł trochę przedłużony, bo jakbym go zakończył w trakcie, to bym miał wszystkie tak w miarę po dwadzieścia ileś minut. No ale dobra, więc nie będziemy ten niepotrzebnie przedłużać, zaczyna nowy moment. No nie spodziewałem się tego. A tutaj tylko jedna strona, serio? Hmm. Trochę nierówne jest to, nie wiem. No ale faktycznie tutaj się mało działo, nie? Więc był króciutki epizod. Więc dobra. No i tak się prezentuje szesnasty odcineczek AKER FERN dwa na moim kanale. Nie wiem, czy można powiedzieć, że to cisza przed burzą, ale na pewno taki bardziej swobodniejszy, mniej ciężko gatunkowy moment. Czas, gdzie mogą po prostu nasi bohaterowie, protagoniści wziąć głęboki oddech i się troszeczkę wyluzować. Bo patrząc na te rzeczy, co ludzie wstawiają na Steamie, to chyba nie będzie się im, im wszystkim nudzić. Co ja mówię? No bo jakby nie doszło do jakiejś katastrofy, to oni i tak się nie będą nudzić. <laughs> Bo jak to było? Jesteśmy Polakami i oprócz narzekania robimy głupie rzeczy. No. Więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję <laughs> wam wszystkim za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych odcineczkach AKER FERNA dwa na moim kanale. No to narka.